Witam wszystkich bardzo serdecznie. To będzie taki poradniczek, jak zakupić D L C do gry The Hunter Call of the Wild. Jak wiecie, ja mam oczywiście komputer, grę mam na Steamie i zaraz wam tutaj pokażę, jak wyglądają procedury zakupu dodatków. Ja mam tutaj The Huntera dodanego do ulubionych, ponieważ mam dość pokaźną bibliotekę gier i zanim bym coś tutaj znalazł i chciał zakupić jakiś dodatek, to musiałbym się troszeczkę przekopać, więc tutaj mam gwiazdkę zaznaczoną i mam go w ulubionych. No i Euro Truck również mam w ulubionych, bo najczęściej grywam w te właśnie gry. Wy możecie sobie oczywiście zakupić jak chcecie, ale ja wam pokażę takie najprościejsze sposoby na podstawie Steama. Moi drodzy, wchodzicie do strony w sklepie, która was przenosi do podstawowej wersji. Tutaj zatrzymuję sobie filmik, bo automatycznie mi się otwierają filmiki właśnie do naszej gry i tutaj zjeżdżamy na dół. Jak widzicie, tu mam już wszystko w bibliotece, ale musimy zejść troszeczkę na dół. No i tutaj macie takie edycje. Jeżeli ktoś by chciał kupić edycję dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli taką jak ja, to możecie zakupić, jest minus dwadzieścia dziewięć procent, ale myślę, że warto poczekać i kupić sobie znacznie później, jeżeli będzie więcej promocji. Tutaj macie taką edycję, cały pakiet kosztuje no bagatela trzysta czterdzieści złotych, ale myślę, że nie warto kupować, tylko po prostu kupować to, co Was najbardziej interesuje. Ja Wam pokażę tutaj, co ja mam zakupione. No, jak widzicie, wszystkie dodatki i zawartości mam przypisane do The Huntera i teraz na przykład chcecie sobie kupić ten najnowszy dodatek, czyli rezerwat Avaroa. No to wchodzicie, klikacie w ten rezerwat i tutaj macie nową kartę właśnie z tym rezerwatem i tutaj powinniście mieć taką ikonkę jak dodaj do koszyka. Gdzieś tutaj w tym miejscu powinno się to znajdować i po dodaniu do koszyka wjedziecie na samą górę i tutaj nie powinniście mieć listy życzeń, tylko przedmioty w koszyku. Po kliknięciu przedmioty w koszyku automatycznie Steam Was przenosi do formy płatności. Oczywiście dodatki kupujecie za pomocą karty płatniczej, karty kredytowej i w tej karcie wpisujecie imię i nazwisko, następnie numer karty oraz kod zabezpieczający, który znajduje się na odwrocie karty w postaci y, trzech cyfr. Oczywiście macie też opcję dodania tej karty na stałe, żebyście nie musieli wpisywać y, tych danych. Ja oczywiście za każdym razem y, podaję dane do mojej karty. Jakoś tam nie mam takiego zbytnio dużego zaufania do takich form płatności, no ale tak to właśnie wygląda. Później możecie sobie wydrukować formę zakupu, czyli taki, można powiedzieć, taki paragon. Dobra, moi drodzy, jest jeszcze inny sposób, jak sobie tutaj kupić D L C, czyli wchodzicie do biblioteki i przez właśnie główną stronę. Nie musicie wchodzić, tak jak wam pokazywałem, stronę w sklepie, tylko zjeżdżacie na sam dół i tutaj możecie sobie podejrzeć wszystkie D L C, jakie macie w sklepie. No tutaj macie całą zawartość, którą możecie pobrać. Warto tutaj wejść i poszukać darmowych dodatków, ponieważ są one tutaj na pewno, więc zaraz zobacz, zobaczcie, no tutaj macie na przykład te króliki. Jest to dodatek, który dodaje królika europejskiego. Tutaj macie jeszcze Remiego Warrena, który jest również bezpłatny. I co tu jest jeszcze bezpłatnego? Jeszcze parę rzeczy na pewno jest. O, tutaj macie Trurax, który również mam w bibliotece. Jeśli chodzi o ten dodatek, to jak chodzi o jakieś generowanie różnych poroży dla jeleni. I tutaj co jeszcze macie darmowego? Tu coś jeszcze... O, tutaj to też jest na pewno darmowe, bo dodali do Warthoga Sawanna lwa. Tutaj też. Także sporo tutaj możecie sobie dodać bezpłatnych różnych rzeczy do waszej ulubionej gry. Dobra, ja wam jeszcze jedną rzecz pokażę. Aha, tutaj Fish Fishing mnie, mnie jeszcze pytał, jak włączyć licznik F P S w grze. No to dobra, no to bierzecie tutaj Steam, następnie ustawienia i tutaj wchodzicie w grze i macie tutaj taką opcję jak licznik F P S w grze. Licznik F P S ustawiony w lewym górnym rogu ekranu i zaznaczcie sobie tutaj kolor o wysokim kontraście. Jeżeli tego nie zaznaczycie, to będziecie mieć na szaro i praktycznie nie będzie nic widać, więc polecam taką opcję tutaj sobie wybrać. Ja jeszcze wam pokażę, jak będzie to wyglądało w grze, więc poczekajcie chwileczkę, zaraz wam to przedstawię. Już jestem w grze, tutaj troszeczkę przebudowali ekran włączania gry. Jest zupełnie inaczej. Czekamy na załadowanie się gry. Uwielbiam tą muzykę. No i tutaj macie zawartość do pobrania i otwiera wam się to, co wam pokazywałem dosłownie przed chwilą. Moi drodzy, myślę, że to będzie wszystko, co chciałem wam pokazać w tym poradniczku. Mam nadzieję, że chociaż troszkę wam pomogłem. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i widzimy się już w kolejnym odcinku z gry The Hunter Call of the Wild albo w Mafii, albo w Euro Truck Simulator. Ja się z wami żegnam, życzę wam wszystkim udanego weekendu. Trzymajcie się, cześć!